Witam wszystkich wiksiarzy!
Siemaneczko, dzisiaj mamy czwarty albo piąty. Mhm. Dzisiaj mamy piątego lutego i dzisiaj będzie wstawienie indyksonów. Także idziemy dokończyć przygotowywać kurnik. Czy idziemy? Ja jestem spóźniony. Ale ja idę tam trochę pomogę, poogarniam. Wczoraj dałem szpilki w Zetorze do przetoczenia. No, pomysł Rafała z Trawi Garage. Pozdrawiam cię serdecznie, dziękuję. No i jak będziemy mieli to gotowe, także szpilki będą przetoczone na M osiemnaście, żeby nie wiercić felgi od niucha. I potem wam może pokażę rozładunek indyków. Pogadamy chwilę, coś tego, pokażę jak kurniki. No i... a, i żmijki mam do przywiezienia, bo paszarnie przerabiam. I powoli będziemy działać. O, jak tu ciemno, nie? No to linię pojenia mamy po serwisie. Chłopaki poogarniali. I ten, ja ją trochę wkopię, żeby miała ptaki niżej. Niektórzy takie bumerangi robią. O, tutaj cieknie. O, tu jedno poidło cieknie. Ale tragedii nie ma. Tak, wymienić zaraz, ale to se zakręcę wodę, co? No to potem... To tak, tak, i, cali, i cały mokry. Czekaj, tu, tu. Dobra. A gdzie te smoczki są w biurze? O, widzicie, tak jak tu ma trzymać. Teraz ciśnienie z linii spuścimy. To to płucze. A ten też następny. A tamten to jeszcze nie tak źle. Ten najbardziej cieknie. To te dwa wymienię. Czy to nowy jest? A ten ptaki całe mokre. O nie, stary smoczek, już wywalony. Nie, nie mam zrobionego zaraz. Dwa o-ringi były dane. Dwa o-ringi były dane. No ja wiem.
Trzeba wypłukać, żeby wodę zimną miały. O to teraz to masz trzydzieści tam parę stopni, trzydzieści sześć będzie. To będzie ten. Chwila i ta woda się psuje po prostu w tych liniach. A mówię, w tym centralnym się tak przelewa ta woda? On będzie trzeba dościelić. Dwa razy rano i wieczorem z witaminą C zaraz dostają. I jest kurczę malina. I ta linia, to w zasadzie była linia na kurczaka, to starcza na odchów. Na tych na boksach. Także wstawimy. Przyjadą małe. I może coś tam dogramy jeszcze. Tu pokażę, Magic, jakie koszty tu są poniesione. Zobacz, jak płaciły. Stówek nawet nowy jest. Zobaczcie. Patrz, dwadzieścia trzy dziewięćdziesiąt. Zobacz, co się dzieje. <laughs> Witaminka C. Białego proszku dostaną. Dolatać po tych pękach. Po półtora stówka. Zimna woda piękna, żeby było nawodnione ptaszki. No i my nie robimy tych, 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 tych tam bumerangów, tylko sobie ten. Ej, po ile? Po sześć? Zapytaj, po ile on chce. Po sześć chyba, co? Cuda na kiju. Tak. No i mamy gotowe w zasadzie. Światło na start, bo pierwsze kilka tam, pierwsze kilka dni, tam dwa, trzy, to więcej światła troszkę. I, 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 i. I będziemy czekać, aż przyjadą z ptakami. Potem wam pokażę ptaka. Jednego. Jakiegoś bydlaka. No i tyle. I tyle będzie z wstawienia. Hmm, nie wygląda chyba to tak źle, chodzi mi o tą. No i tak mniej więcej jest przygotowane, więc ptaki za chwilę mają być. Bardzo dużo tych karmideł musi być, bo indyk to jest taki, wiesz, to jest taki gulon, że on musi trafić na tą. On musi iść i nagle przed nim musi wyrosnąć karmidło, to on wtedy zje. A inaczej to on tak nie za bardzo by chciał zjeść. I on tak będzie sobie biegł I patrzy, o woda, no to tam dziobnie trzy razy i się napije. Dlatego tego wszystkiego musi być dla tych gulonów tak dużo. Śmiechem, żartem, ale no ten, te zachowanie w porównaniu do kurczaka już mało pamiętam teraz, ale kurczak to był taki kurczak, on ze, inaczej, indyk on bardziej biega, jak potem już się nauczy, to gdzieś tam tych linii paszowych, tego wszystkiego nie jest potrzeba aż tak dużo, no ale też obsada jest, obsada jest niższa, nie? Ale o, jakby indoor, indoor to w ogóle już dużo chodzi. A kurczak za to, no jakby nie potrzebował aż tak strasznie dużo tej wody, tego, tego karmidła, jakby ten kurczak bardziej tak sobie chodził, jak był mały, nie był taki podatny na te, na te rzeczy, ale potem jednak, no ze względu też na obsadę, no potrzebował dużo tych karmideł. O kurczaczkiem, jak mówię, przeszedłeś przez kurnik, wracałeś i one w ogóle nawet tego miejsca przejścia nie, nie zamknęły. A za indykiem jak pójdziesz, to całe stado, zaraz jak do paszarni się idzie, to całe stado za tobą. Ale on ten taki głupiutki ten indyk jest jak mały. Dlatego tego tak dużo musi być, bo i pasza jest na wytłaczance, i pasza jest właśnie jeszcze, to będzie porozstawiane jak już będą, bo tu będziemy stawiać kartony. No i one potem właśnie jak tak sobie biegają, one jak są takie małe, to biegają i robią to nie? No i potem one właśnie muszą trafić na to. Ja bym chciał trzy.
Chyba po trzy.
My po trzy, no. Patrz, gratis dali coś tu, patrz, gratis. <laughs> To się chwali. Małe pici ponksy. Maksula, będziesz pilnował indyki? Co, będziesz pilnował? Oczywiście. Pilnuj, żeby nie pouciekały. Chodź tu i będziesz pilnował.
E, czekaj, albo na trzy od razu zestawiać, do liczenia będzie łatwo, albo na dwa, to zestaw ich po dwa.
No to dobra. To po dwa, okej.
A no zawsze były takie zamknięte pudełka.
No, zawsze były, no. Tylko górne? A, nie, ostatnio były wszystkie. Ja bym chciał trzy. Dzięki.
Nagrzewnicę zaraz, nie? Tak co, masz słomę w butach?
Jak na rolnika przystało?
W takim miejscu się urodziłeś, nic z tym nie zrobisz. <laughs>
A ja nie mam rękawiczek przepisu.
No ja też nie. Aga, chodź, pokażę ci ptaka mojego. Zobacz. <laughs> Cokolwiek się błyszczy, a na tym jest e, czerwona lampeczka jest na GoPro, która miga. <coughs> Zaraz <coughs> do tego GoPro e, no dziobią, nie? Dziobią tą lampkę czerwoną. No i teraz im podgrzejemy, żeby się ładnie rozeszły i mamy na razie chwila przerwy na kawkę i potem będzie trzeba chodzić i pilnować tego. No i czekajcie, jeszcze wam tu pokażę, sobie rozgarnąć trochę, żebym nie stanął na żadnego bąbla małego. Trzeba trochę uważać, o, i one sobie wtedy mają ciągle wodę, nie? Jak jest kulka i wtedy o, tą kuleczkę sobie, no już, już do GoPro lecą do tej. I, do, I zobaczcie, jak one właśnie za głosem idą, nie? Także ja muszę stąd uciekać, bo one po prostu obchodzą, jak się rozmawia, ale one tam dzień, dwa, chwila i się przyzwyczają. No, a tak z tym porządnym ciągnikiem to nie ten, ale tak jak na, jak jest oparcie, no to też się wyciągnie, nie?
No a jak, jak tak siedzi na czepa, no to sto pięćdziesiąt to ma ciężko.
Tragedia, nie? Ciężko, ciężko, no. A ja mówię, to jest jeszcze taki temat, że jak...
Musi mieć ze dwieście pięćdziesiąt koni, nie?
No, lina ten, lina długa i żeby też to oparcie, bo tak jak się ślizga, czy, ślizga, czy na tym.
dwieście pięćdziesiąt koni jak ma, to jeszcze robi robotę.
No, ja miałem taką sytuację kiedyś, Ehm, gość się wpakował w taki wąwóz, nie? Kurde, i przez drogę, no myślałem, nie, nie szło tego wyciągnąć, a to, toż to kurczę ze czterdzieści ton wszystko pewno waży, co czy nie?
Tak.
No właśnie, nie? Bo tam, no sieka, kurde, nie?
No wiesz, jak to usiądzie, to...
Sieka, sieka. Zobaczę jak właśnie ten, e, na próbę wziąłem właśnie, bo wy jesteście Morawica przy tym, jest blisko?
Lepszego, lepszego wapna w Polsce nie ma.
Jak Nordkalk?
No.
No, no, ale ten, ogólnie jesteście blisko siebie, kopalnie są blisko, czy nie? Morawica z Nordkalkiem.
No sto kilometrów.
A to, a to dużo!
No bo wiesz, tam jest, czy tutaj Sławno, to jest okolice Piotrkowa Trybunalskiego.
No, no, no.
Tak trzydzieści kilometrów od Piotrkowa.
To wy jesteście stąd?
Tak.
Mhm.
A Morawica, no to są Kielce, nie?
Aha, okej, to ona starsze będą chyba te skały, tak? Trochę?
Z tego co tam wiem, bo ja to nie mam na nich gospodarki, to co mi mówiłem, co mi ludzie mówią, to że no lepszego towaru nie ma, nie?
Mhm. Co ludzie mówią, no?
Jak to.
Ja sobie porównam, nie? I bo mnie tak też stopień do mielenia interesuje, a tak gen...
Właśnie, właśnie jeśli chodzi o stopień zmielenia, to nigdzie w całej Polsce nie kupisz bardziej zmielonego wapna jak tego.
Żeby o zmielenie. Jak, jak Nordkalk. No, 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 no. Spoko. No zobaczymy. O, to...
Bo nawet i Morawica i te inne kopalnie to już mają grubsze.
Grubsze, no. Ale ogólnie działa. Ja wcześniej tam tego Nordkalka też już miałem.
A jestem tu rolnika.
I zobaczymy jak ten. Tam pan może pod, pod płot bardziej. O, no tak to ekstra. Będę do sadu musiał go ciągnąć. Raczej bez ciągnika się nie obejdzie. O panie.
To, a to ten. A to sąsiad, a to widzisz, ona nie, to Morawica podobna tam była. Też taka była, ale aż taka nie. Troszkę inna. Ładne, suche, zaraz je ten. Idziemy na akcję ratunkową. E, tam zawleczka, no jest na dole. O, okej.
Mogłeś drona puścić, nagrywało.
Nie mam, nie mam, nie mam, nie mam.
Musisz zapodać, nie?
Za tego, za dron, na drona wynajmuję, bo bym musiał teraz sterować.
Ale wiesz co, jest opcja, bo ja byłem już u kilku rolników.
Że wisi, nie? No.
Zawiesza go i on sobie z góry go bierze.
Tak, tak, no. Ale tak kurczę ten, jakoś nie ma kiedy się zająć tym.
Delikatnie, nie, żeby on nie...
Tak, tak. Tak jak w tym filmie z takim John Deere'em ostatnio oglądałem.
A tutaj ja sobie to podgarnę i, i będzie malina. Kurna, ale fajne, naprawdę to wapno.
No nie no, mówię ci, że to jest towar pierwsza klasy.
Mąka, nie?
No. Takiego oni mają takie te, wiesz, te sita, taki młynek, że...
Ej, strasznie ogólnie to wapno jest rude, nie? Morawica taka nie jest. I sobie przed chwilą patrzyłem na składę. To morawica ma jeden do dwóch procent M G O, a ten ma niby do jeden i pół M G O, ale no pięknie, rozdrobnione to jest pięknie. Mam, będę miał jeszcze łódkę morawicy, sobie porównam i jeszcze mówię, kurde, może coś to jest nie ten, ale patrzę, jest Nordcalc odmiana zero cztery, nie? Czyli z przerobu skał wapiennych, a Kujawit to masz zero pięć. No, ma troszeczkę niżej C O. Kujawit ma troszeczkę mniejsz-, mniejszą zawartość C O. No ale ogólnie ten jeden i pół procent, tak? <clears throat> C, M G O, no to jak masz trzy tysiące kilogramów razy jeden i pół procent, no to masz czterdzieści pięć M G O, no to niedużo, to bardzo mało. E, no to bardzo mało. Idziemy ten przykryć to wapno, parę palet się rzuci. czterdzieści pięć M G O, no to w kizerycie czy coś, to zobacz. Trochę tego kizerytu rzucisz i to tutaj to wyglądać, wyglądać wygląda jakby dużo więcej tego magnezu było, ale domielone to jest świetnie. Piękne jest. Drobniuteńkie, fajne, fajnie się będzie rzucać, chociaż też, o widzisz, o. Tak ten, takie pulchne, bo ono świeżo z mielenia, o. Też jest tutaj, o. Ten pył to szybko przejdzie. Jak tam budowa idzie? O, jest przykryte paletkami. Zawsze trochę ochroni, chociaż tam przerwane na środku, ale zawsze już tam trochę osłonięte będzie. Ono też te wapno tak tam siądzie, bo ono teraz to takie świeże po dostawie, kurczę, tak fajnie jak czasami się uda, że zaraz zamówisz, zaraz siejesz, nie? To jest bajka, kurde. Zastanawiam się tej właśnie morawicy może tam nie wysiać od razu pod buraki. Jeszcze muszę badania gleby zrobić. I zaraz wam pokażę, jaki próbnik do badań gleby jeszcze kupiłem. Z AliExpress. No, taki próbniczek z AliExpress sobie kupiłem. To muszę tak. Tutaj od tego tłoka jest nakrętka. O, to trzeba skręcić na, na klej do śrub. I tak samo tą tuleję tutaj, o. Ona teraz się dokręciła, ale tutaj ten gwint trzeba podłożyć.
I powiem wam, że jak będzie suchsza trochę ziemia, na glinie to i tak będzie lipa, ale spoko jest. Zobaczę, czy tu gdzieś może nie będzie kamienia. I tak jakieś tam korzenie wbiłem, ale o, tam gdzie taka luźniejsza, słabsza ziemia, to myślę, że a, weź tu gdzieś, kurde, wszędzie korzenie drzew. Da, też na dwadzieścia centów pobiera. Próbniczek, nie? A, pięknie to zrobiłem. O, może teraz się uda. Trzeba znaleźć miejsce bez korzeni. No. I zobaczcie, jak fajnie. Ale o. Także o. Bardzo duża ta próba jest, nie? No ale do wiadereczka się weźmie i tam, gdzie jest właśnie taka mocniejsza, trochę zbita, to też wcale nie jest tak prosto. Ktoś tam polecał. No ja mówię, dobra, kupić kupiłem. Jak nie, to i nawet tam śrubokrętem można to wydziobać. Będę miał swój ten próbniczek, bo i tak się ciągle tego używa, i tak się ciągle tego używa, to może być. Mam już koło zdemontowane od Zetorka i powoli to będę grzebał. Dobra, siemaneczko.